Jak machnę ręką, to, to nie, ale jeszcze nie, nie.
Coś drewnianego!
O!
Jezus Maria!
Ręko! O!
Nie metale, co ty głupi?
O!
Przystępuje do poszkodowanego, drugi poszukuje następnego.
I nie wiem, co mam robić.
Wtyczkę odpiąłem.
Wtyczkę odpiąłeś?
No.
O!
Tak
O!
leci.
Piecze!
Ej, dobra, to teraz trzeba...
O!
Nie, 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 nie możecie dotykać.
Bo mu farbę rozetrzesz.
Nie możecie dotykać.
Boli. Bolało. Ja połóż! Czekaj, czekaj!
Cicho, spokojnie, już będziesz dobrze.
Czekaj.
Jesteś opętany.
O!
Odejdź, odejdź, odejdź.
To jest strzał! Spokojnie, spokojnie, odejdź.
Zostań przy mnie! Zostań, nie odchodź, zostań, zostań. Co się stało? Miałeś wypadek na rowerze.
Boli.
Brzuch? Czyli chodzi o przebicie.
Gosia, jak to się się podkładała?
Jak
Podkładała jeden bandaż, drugi i się owijała dopiero.
Ale nie da się naokoło, bo ona leży.
Da się. Podniesiemy ją. Edgar!
Chcemy ci pomóc.
Gdzie on jest? Edgar poszedł po bandaże. To weź, my cię nie damy rady.
Dobra, ja to będę trzymał, weźcie ją, weźcie ją. No chyba nie wiem, gdzie masz tą sztywnię. No dobra.
Nie ta.
Dobra, dobra, dawaj ją.
Ej, ona
Dawaj ją szybko, dobra.
Nie, ona musi bokiem leżeć.
Dobra.
Gdzie biegniemy?
Dobra, do szpitala! Lecie! Uwaga!
Boli. Ręka.
I teraz trzeba jakoś to...
Żeby nie spadła. Ja będę trzymać głowę cały czas.
Ale trzeba ją jakoś przypiąć.
Będę... Nie no.
Tak.
I dwie osoby muszą ją trzymać, a drugie dwie nieść te.
Ale trzeba i tak jeszcze do I tak trzeba przypiąć.
Ale czym ją przypniesz?
No nie wiem, czym to...
Ola, Ola, nie Ola, przepraszam.
Jeśli wypadnie, to co?
Dobrze.
Tak. Obojętne, drewniane weź. Bo są prostsze.
Proszę pana. Mówiłem, sprawdźcie, czy ma całe nogi.
To może jeszcze jeden bandaż kisnę.
Spokojnie. Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Ej, ja boję Spokojnie, wdech i wydech.
Ej, Emil!
Wdech i wydech.
Ja tego nie robiłem.
Trzyma, trzymaj mu, trzymaj mu, ja to rozwiążę.
Co, nogi?
Ja to mogę już...
Nogi, no bo tu spadną.
Uderzyło w nas.
Wyskoczyliśmy we dwóch. Ja i chorąży Adam. Mieliśmy rozkazy.
Tak na kolanach. O tak.
W książce jeszcze jest na tego.
No, no, no. Tak po prostu do góry. Proszę pana. Nie, ej, co się z nim stało?
On jest ciężki!
On nie żyje.
Trzy, cztery.
Te...
Za chwilę się zatrze.
Ale nie macie już noszy, no to ukradli wam nosze.
Chwila. Proszę pana.
Złodzieje!
Proszę pana, halo.
Złodzieje!
Ej.
Ej, czekajcie. O, dobrze. Proszę pana. Niech pan na mnie patrzy. A te sznurki wszystkie są po...
Ej, to ktoś jeszcze tutaj za ten. Join, tu weź go za biodro.
A, to szkoda by nie było, no ale...
Biodra. Dwa.
No i... Uwaga.
No ja jestem...
No to dolar ty.
Dolar.
Cztery.
Te.
Co? O Boże, jakie ciężki. Bo on jest ciężki. O, głowa.
Ale się Dobra, bierzemy ciula.
Dobra. Proszę pana.
Rękę!
Czekaj.
Oddycham.
Macie? Dobra, ej!
Ej.
Ręka nie może tak.
On waży trzy razy.
Wiąże.
Ej, ale to trochę zadrapane są te.
Leż!
Weźcie mnie, puśćcie, to nic mi nie jest.
Leż!
Ale nic mi nie jest, weźcie mnie, puśćcie, ej.
Leż!
No weźcie.
Leż! Dobra.
Ale jazda, ale jazda.
Ej, uważajcie na Czekajcie, bo ja idę tyłem.
Ogólnie spoko.
Czekajcie moment.
Ogólnie spoko wszystko, nie?
Ej, ale będzie mnie ugrzało. Ej, no nie zakrywaj jej całej.
Ciepło jest?
Zimno.
Ciepło.
Dlatego ci przyniosłem. Ej, masz wodę
Ale tam jest... To jest trawka, jesteśmy.
Macie jakiś bandaż?
Mam na ręce.
Potrzebny.
Od razu o tutaj, o, o to zacznijmy ciąć.
Utniemy ci rękę.
Ej, a jak on będzie łowił? Wytniemy mu rękę. Ma drugą.
Nie drugą.
Drugą, lewą.
Ręki to wszędzie czerwoni są.
Dobra, ja idę na plażę ogólnie. Ej, weźcie.
Nie.
Ja bym poszedł na plażę. Ten żyje.